Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, mili Państwo, wyciągniemy sobie licznik w Octavii dwójce przed F L. Yy, dwójka F L tak samo. Tak samo. Yy, inna wtyczka jest z tyłu. Natomiast yy, co trzeba zrobić najpierw? Słuchajcie, no trzeba zdjąć dolną osłonę. To znajdziecie sobie na moich filmach, jest jak rozebrać. Jest taki filmik, albo tutaj linka nawet u góry Wam wrzucę, jak rozebrać wnętrze Octavii. Od czego ciężko mi będzie filmować, bo będę jak zwykle potrzebował obie ręce. Tak, robimy sobie kierownicę w dół i do tyłu. Od czego zaczynamy? Jak już mamy rozebrane te dwa dekory, wyjmujemy tą ramkę. Tą ramkę wyciągamy w sposób taki, że ciągniemy ją po prostu do siebie. Ona jest na blaszkach. Tutaj. O. Jest. I pod spodem co widzicie? Ukazują nam się dwie śrubeczki. Raz i dwa. Te dwie śrubeczki szybciutko sobie odkręcamy. A po co ja to robię? Słuchajcie, bo to jest auto, które właśnie dostało Columbusa jednego pana. I zażyczył sobie pan, żeby na tym Columbusie był wyświetlany Parktronic. No jak wiecie z ostatniego mojego filmiku, wymiana Parktronika na wersję P F L. Yy, trzeba zmienić system parktronikowy na wersję P F L właśnie. Tylko tutaj akurat jest auto, które ma yy, przód i tył, więc muszę dołożyć głośniczek. Ja ten głośniczek kiedyś już tam włożyłem, bo takie plany były. Teraz muszę dociągnąć do niego wiązkę. No i no, no niestety on, głośniczek Woli znajduje się za licznikiem. Tam go też umiejscowiłem. Nie, nie ma na niego miejsca, zaraz Wam pokażę, ale jakoś sobie poradziłem. Dobra, kolejnym krokiem jest wyjęcie tego nawiewu środkowego. Po wyjęciu nawiewu od razu wypychamy sobie cały włącznik awaryjnych. Odpinamy sobie od tego włącznika wtyczuszkę. Tutaj. O, jedną ręką.
Zobaczę, czy jedną ręką dam radę to zrobić. To muszę nacisnąć, a to pociągnąć. O, jest. Wyjmujemy sobie schowek na bok. I tutaj za schowkiem mamy dostęp wtedy do, że tak powiem, dupki licznika. No i co? Licznik jakbyśmy popchali, to nie wyjdzie, pomimo że ten dół mamy odkręcony. Tutaj w liczniku są dwa zaczepy. Może z tej strony. O. Tu i tu. Bierzemy klasycznie kartę kredytową. Czekajcie, ja się tutaj tak może przełożę. O. I tą kartą musimy te zaczepy wymacać i odblokować. O. Jak ona nam przejdzie przez taki ząbek, to... O, to dam. Wyleciała mi. Nie zawsze się tak udaje. Bardzo polecam, słuchajcie, bardzo polecam robić to, jak jest ciepło. Żeby ta szybka nigdzie nie popękała, bo zdarza się bardzo często, że pęka. Widzicie, to są takie dwa plastikowe zaczepy, a tam są dwie plastikowe, tam jest ciemno, nie widać. Dwie plastikowe blaszki, które tutaj siedzą. I trzeba po prostu pomiędzy blaszkę a ten zaczep tutaj coś wsadzić. Najlepsza jest karta twarda, plastikowa. Teraz tak, jak tam spojrzycie, tam jest wtyczka. To jest wtyczka taka duża, klasyczna dla systemów przed F L-owych. Octavii dwójkę przed F L, czy, czy w Golfie, czy w Touranie starym. W Touranie to w ogóle jest inaczej, bo tam zaraz wam pokażę. I tą wtyczkę mamy taką wajchę. Widzicie? Taką dźwignię. Tą dźwignię się do góry robi i ta dźwignia, podnosząc do góry, wysuwa nam wtyczkę. Jest wtyczuszka. No i licznik spokojnie tutaj nam boczkiem da się wyjąć. Tu mamy jego gniazdo, to jest gniazdo tak zwanego starego typu. Potem są już takie wąziutkie, niebieskie lub zielone. Na przykład w Touranie, w Tiguanie, tutaj w tym miejscu to gniazdo jest obsadzone na stałe. Tu nawet jest taki, taki rowek na kabelek, na wiązkę. I po prostu wyciągamy i to tylko ciężej to wychodzi wtedy. No ale tam inaczej jest licznik skonstruowany. No i teraz tak, jakbyście sobie montowali Parktronika, to taki tip.
To w przed F L-u nie ma miejsca tutaj na tym, na mocowanie głośnika oryginalnym, bo w oryginale jest, w F L C jest tutaj taki kawałek, no inaczej jest trosz-, troszeczkę skonstruowane to i jest miejsce, gdzie ten głośniczek tymi dwoma otworami można wsadzić i, i położyć na płac. Natomiast no tutaj nie ma, trzeba sobie jakąś uskutecznić inwencję twórczą. Ja go tutaj zamocowałem do wiązki. On tutaj ma wtyczuszkę i ja właśnie teraz będę tą wtyczuszkę tutaj obsadzał i robił wiązkę aż do tyłu parktronika. No dobra, tak się wyjmuje licznik. Jak licznik montujemy? No słuchajcie, no zapinamy wtyczkę, wsadzamy, górą go dociskamy, żeby za-, zatrzasnął się na tych blaszkach. Dociskamy dołem dwie śrubki. Po temacie schowek i to wszystko. No, także taki szybki filmik instruktażowy. Pozdrawiam Was ciepło. Trzymajcie się, hejka.